Nie chcę, wiesz, za długo.
Intro zrób. Gdzie to? Co to? Jak to? Jak się tu znaleźliśmy? I dlaczego zwiedzamy tylko jeden dzień? Bo na przykład taki Braszów to nie pozwiedzasz w jeden dzień. Jeden dzień co najmniej.
Na skraj miasta wyszło kilku takich, z których każdy o podróży sobie śnił. Zbudowali dworzec kolejowy, każdy kupił sobie bilet w nim. Lecz kiedy pociąg nadjechał i stał na peronie zdyszany, ktoś spytał więc, dokąd jedziemy. Usłyszał:
Na razie wsiadamy.
a tylko cicho, tylko cicho, tylko cicho, tylko cicho, cicho, tylko cicho, tylko cicho, cicho, a tylko cicho, tylko cicho, tylko cicho, tylko cicho, tylko cicho. Po chwili siedząc przy oknach, rzucali okrzyki zdumienia.
Ale jak przyjadę, jak se strzelę piwko, jak ze mnie zejdzie, to kurwa się przewrócę i pójdę spać.
Mijali widoki tak piękne, że spełnić nie mogły marzenia. Lecz oni pędzili wciąż dalej, szukając piękniejszej ziemi. Ktoś spytał, więc gdzie wysiadamy? Usłyszał:
Na razie jedziemy.
a tylko cicho, tylko cicho, tylko cicho, tylko cicho, cicho, tylko cicho, tylko cicho, cicho, a tylko cicho, tylko cicho, tylko cicho, tylko cicho, tylko cicho. Rozmowy ciągnęły się długo i pewno by jeszcze potrwały, lecz pociąg już bieg swój zakończył, więc każdy ten postój pochwalił. Zaś kiedy wyszli z wagonów, to nagle w zdumieniu siedli. Ktoś spytał, więc gdzie my jesteśmy? Usłyszał:
Na razie tu, gdzieśmy wsiedli.
a tylko cicho, tylko cicho, tylko cicho, tylko cicho, cicho, tylko cicho, tylko cicho, cicho, a tylko cicho, tylko cicho, tylko cicho, tylko cicho, tylko cicho.
Lecz gdyby ktoś mylnie sądził, że w tej podróży była strata, niech wie, podróże kształcą.
Agrafki przez skałę to nie widziałem jeszcze.
No ja też nie.
A zwłaszcza dookoła świata.
Tylko cicho, tylko cicho, tylko cicho, tylko cicho, cicho, tylko cicho, tylko cicho, cicho, a tylko cicho, tylko cicho, tylko cicho, tylko cicho, tylko cicho.
Zbyszku, tunel przerwało.
Tu chyba gość ma zrobioną jakąś zagrodę z tych kamyczków.
No. I tam są takie zakręty i w prawo, i w lewo.
Można sobie w kosza pograć na ulicy. O, przejebane.
Okej.